Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, witam serdecznie w kolejnym materiale Shakes and Fidget na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy sobie na W czterdzieści pięć e, i postaramy się zamknąć wieżę. Jak widzicie, mamy sto na sto, także myślę, że będzie się działo, więc zapraszam Was już do oglądania. No i co? Mm, Słuchajcie, dawno odcinka z W czterdzieści pięć chyba nie było. E, Ostatni był trochę taki nijaki, tylko z przedstawienia postaci coś tam sobie poklikamy. Dzisiaj, słuchajcie, mamy jasny cel, zamykamy wieżę e, i wiem, że to jest dość późno, słuchajcie, trzysta trzydzieści poziom, e, ale słuchajcie, wiadomo, free to play jednak ta gra jest dużo, dużo wolniejsza, jeżeli o to chodzi, także mm, także, także no, trzysta trzydzieści level free to play, zamykanie wieży i tak nie jest jakimś złym wynikiem, mi się wydaje. Mm, także no, myślę, że jest git. E, mamy tutaj, słuchajcie, jeden legendarny gaming, cały czas ten sam, jeszcze żaden inny nam nie poleciał, e, tak swoją drogą. E, jak widzicie, mam tutaj, e, tylko cztery legendarki, chociaż może i aż cztery legendarki, jak na free to play i jak na, e, no dość, dość e, jednak e, młodą postać. Mm, jeżeli chodzi o ten serwer, słuchajcie, no to w top trzysta się trzymam, co jest, myślę, że dobrym wynikiem, tak szczerze, yy, bo gram tutaj free to play już dobre, dobre, mm, no prawie trzy miesiące, prawie trzy miesiące gry free to play yy, już za mną, także myślę, że dobry wynik to jest ten trzysta trzydziesty poziom i mm, to top trzysta, jeżeli chodzi o, o, o pozycję oczywiście. Yy, dobra, to słuchajcie tak, jeżeli chodzi o gildię, w gildiach y, jesteśmy top sześć, ale jesteśmy top sześć z racji na to, że y, y, Polar Wolfe wcale, Polar Wolfe <laughs> wcale nie jest od nas, słuchajcie, jakoś szczególnie lepsze. Jak widzicie, pośrednim nawet jesteśmy my lepsi, ale po prostu jest cały czas zajęte przez Valhalla, nawet nie mamy kiedy ich zaatakować, a jeżeli byśmy ich zaatakowali, to w jakiejś takiej godzinie zupełnie, zupełnie losowej, więc byłaby słaba frekwencja i byłoby po prostu ciężko ten atak wygrać. Także chwilowo oni są top pięć, my jesteśmy na razie top sześć serwera, no myślę, że na spokojnie sobie tutaj to top pięć mm, jesteśmy w stanie odbić, tak szczerze. No ale wiadomo, zobaczymy jeszcze, jak tutaj ten serwerek się, się potoczy. Jeżeli chodzi o gildyjkę, to pozdrawiam wszystkich serdecznie, tutaj każdy aktywnie sobie, mm, sobie ciśnie, sobie klika i powoli do przodu lecimy. Pełnym polskim składem oczywiście, jako, no myślę, że bez dwóch zdań top jeden polska gildia, tutaj nawet nie ma, nie ma o czym mówić, także, także pozdrawiam wszystkich tutaj serdecznie kozaków, Valve Kozak. <laughs> Dobra, obiecałem mu, także, także, także powiedziałem jak coś.
Dobra, S. No i co? To tyle, jeżeli chyba chodzi o gildię. Jeżeli chodzi o, słuchajcie, jeżeli chodzi o, słuchajcie, twierdzę, no to w twierdzach już kontr nie robię. Jeżeli chodzi również o twierdzę, to taka informacja też, że <laughs> no nie było eventu twierdzy od dwóch miesięcy ponad. Także w tej twierdzy jest totalna bieda, jeżeli chodzi o surowce. W tym momencie robiłbym już, myślę, dwudziestą twierdzę, tak szczerze, jeżeli by te eventy się pojawiały tak jak wcześniej, to mogła być już dwudziesta twierdza w drodze. No, przy, przy gorszych wiatrach byłaby to twierdza dziewiętnasta w drodze. Także no, także no twierdza dziewiętnasta co najmniej byłaby tu robiona, a tak muszę, słuchajcie, na tej twierdzy siedemnastce siedzieć i, mm, i podbijać tutaj, tutaj jakieś kopalnie klejnotów, już, <laughs> już na czternastkę robię, zaraz na piętnastkę będę odpalał. E, Tu jakieś akademie, skarbce i tak dalej. No, troszeczkę unlucky z tym eventem twierdzy, ale no, co się odwlecze, to nie uciecze i słuchajcie, ten, tą dwudziestą twierdzę zrobimy tak czy siak. No i potem oczywiście wiadomo, uzupełnianie salek, bo salka jest na piętnastym poziomie na razie. Zrobię dwudziestą twierdzę, to wtedy będę wszystkie te salki sobie już uzupełniał. Myślę, że przy jeden event twierdzy właśnie i, i wszystkie te salki się uzupełni. Także to jeżeli chodzi o twierdzę. No pozycja jest taka jaka jest, no nie jest jakaś szczególnie wysoka, nie jest jakaś szczególnie niska. Jakoś to sobie leci. Jeżeli chodzi o pupile, to <laughs> nawet nie będę, słuchajcie, o nich mówił, bo w pupilach to jest totalny dramat. Na tych, ja na tym serwerze tak, tak masakrycznie źle traktuję te pupile, że, że po prostu szkoda gadać. Ale z takich zmian, jak ktoś był na live'ie, to, to słuchajcie, udało, udało mi się tego hydrowira wreszcie ubić. I, i teraz no, zostało mi tylko zamykanie środowiska smokim. No i tutaj oczywiście potem jeszcze światełko na, na, na koniec do, do tej do zrobienia będzie i będziemy mieli wszystkie środowiska już zamknięte, jeżeli chodzi o pupile. No i jeżeli chodzi o podziemia, to też dość średniawa jest sytuacja. Robię sobie Władka na poziom czternasty i jak z tego Władka na poziom czternasty sobie zrobię, bo teraz biję, biję sobie tego pana sobie biję. No tutaj pada na totalnym luzie, oczywiście, ale wydaje mi się, że jeszcze nikogo lepszego bić nie mogę. Dopiero później, słuchajcie, podbiję tego Władka na czternastkę i będę się tym zajmował, żeby, żeby trochę, trochę lepszych przeciwników tutaj już zacząć bić, bo myślę, że mm, właśnie trzysta dwudzieste poziomy już będę mógł spokojnie bić. Mm, także, także tak to, tak to wygląda, jeżeli chodzi o, o moje podziemia. No i dobra, chyba wszystkie rankingi sobie omówiliśmy. Pokażę wam topkę serwera jeszcze, bo tego pewnie, pewnie też jesteście ciekawi. E, tak wygląda top trzydzieści serwera. E, no tutaj jak widzicie przewaga berków dalej jest, e, dalej jest widoczna naprawdę.
Mm, jeżeli chodzi o top jeden, to tutaj, e, tak się prezentuje gracz, który jest na top jeden. <laughs> Zamknął Asteros, słuchajcie, mm, miesiąc temu ponad już zamknął Asteros na poziomie chyba trzysta sześćdziesiątym, <laughs> także, także ładnie to wygląda. Mm, tutaj mamy jeszcze jakiegoś Paladyna, e, zwiadowcę. E, to jest najlepszy wojownik, z tego co się orientuję. Mm, tak, zdecydowanie to jest najlepszy wojownik. No i resztę możecie sobie zobaczyć. Tutaj nawet jakiś Demon Hunter się przewija. Mm, w top trzydzieści, nawet dwóch, <laughs> także, także nieźle. Jeżeli chodzi o Polaków, no to Singed jest tutaj, e, najlepszy. E, ciśnie naprawdę ładnie tym berkiem sobie. E, top jedenaście, myślę, że top tutaj, no top dziesięć spokojnie można powiedzieć, że jest. Mm, no i to jeszcze w-, e, Warfik się tutaj przewija w tym top trzydzieści, myślę, że też trochę wyżej by mógł być. Mm, ale, ale tak to, tak to wygląda ten moment. E, z Polaków to chyba wszyscy, jeżeli chodzi o top trzydzieści, jeżeli się nie mylę. Mm, chyba że jeszcze w zagranicznej gildii ktoś tutaj klika, ale chyba nie widzę teraz. E, tak jak na szybko po nikach spojrzałem. No i dobra, to tak, to jeżeli chodzi o topkę tego serwera, jak ktoś byłby ciekawy. Mm, no i dobra. E, i możemy sobie jeszcze przechodzić do tematu odcinka, czyli zamykania wieży. Na początek spróbujemy sobie, e, taki myk zrobić, że włożymy sobie potkę na zręczność i spróbujemy dać naszej szczwanej Kunegundzie tutaj trzy tysiące podniosło, podniosło jej zręczności. Spróbujemy dać naszej szczwanej Kunegundzie, e, szansę do wykazania się. No niestety nie, nie udało jej się. Próbujemy dalej. E, spróbujemy tak do pięciu grzybów, myślę, z tą potką, albo do sześciu. E, jeżeli nie padnie, słuchajcie, nie padnie, słuchajcie, ta wieża, no to założę potkę na Intę i <laughs> ja spróbuję swoich sił. Mm, jeżeli chodzi o, e, o tą wieżyczkę. O, zobaczcie, ile wziąłem teraz, nawet bez potki dla mnie. Dobra, e, ostatnia próba, słuchajcie, z potką na zręczność. E, na tą raszplunkę i, e, i damy mi się wykazać, a nie, nie Kunegundzie, bo ona widzę, że coś, coś szwankuje, coś tutaj nie chce, nie chce robić roboty. Mm, no Maguś może być, nawet ładne te kryty sadzi. Yy, no i szczwana, i szczwana. Yy, piętnaście tysięcy zręczności, czyli tyle, ile ja mam, ile ja mam inteligencji, także powinna tutaj coś robić, no ale widzę, że nie chce niczego robić. Także dobra, yy, lecimy potką z, mm, na Intę. Niestety nie mam dużej potki na Intę, to jest ból. Yy, ale tutaj, no jak widzicie, się nie trafiają te potki za bardzo na ten free to play. E, także bijemy z dużą potką na Intę. Maguś co zrobił teraz? Taki pogrom. No i dobra, osiemdziesiąt baniek. Mm, czy to jest do wzię-, czy to jest do wzięcia?
Nie jest do wzięcia, ale jest blisko. Mm, także lecimy dalej. Dobra, wojownik nic, maguś też nie za wiele, szczwana coś tam więcej zrobiła tym razem, ale to jest dla nas chyba dalej za dużo. Nie, udało się, słuchajcie, udało się. Nie było za dużo, no i mamy wieżę zamkniętą na naszym druidzie, także super. Mm, I myk. I tutaj zaraz nam powinien też questik wpaść z zamknięciem wieży. Mm, także, także, także fajnie. Gdzieś tutaj chyba był ten questik. Tak, tutaj mamy ukończ wieżę <laughs> sto na sto, ale nam jeszcze nie wskoczył. No trudno. W każdym razie mamy broń dla wojownika, która... Łohoho, <laughs> zobaczcie na te, na te statystyki. Dobra, teraz nam wskoczyło osiągnięcie. Mm, trzysta dziewięćdziesiąt pięć, no to na pewno wrzucałem tutaj duży czarny, czy duży czarny, średni czarny, dużego nawet dla siebie nie mamy, mm, bo kopalnię teraz ulepszamy, ale zrzucimy mu ten średni czarny, niech ma. Mm, I to oczywiście poleci do rozmontowania. No, świetna broń się trafiła naprawdę dla wojownika. Mm, także mam nadzieję, że on trochę bardziej uży-, użyteczny tutaj będzie. No i dobra, cel odcinka mamy zrealizowany, udało nam się zamknąć wieżę. A teraz spróbujemy może sobie trochę w innych lochach coś podziałać. E, tych lochów, co praktycznie expa nie dają, to słuchajcie, sobie zostawię na klikanie free to play. E, możemy walnąć portal, nie za wiele, e, ale może być. I okej, przechodzimy sobie do Asterosu i do trzynastego piętra. E, trzynaste piętro wydaje mi się, że do ruszenia nie jest, bo to jest mag. E, ale Asteros już, e, jak najbardziej. Mm, ten górołaz wydaje mi się być do ruszenia. E, jeżeli chodzi o strefę mroku, to też tutaj raczej ze wszystkim będzie ciężko. E, no oczywiście tornadko to też, e, będę klikał free to play. Także próbujemy sobie jeszcze walnąć tego górołaza. Mm, może to się uda, może nie. No jeżeli pounikamy wystarczająco dużo, to powinno się udać, ale kryty siadają teraz. Mm, ładne kryty poleciały tutaj, także no szanse małe, szanse mamy na pewno nie, na niego. Oczywiście byłyby dużo większe z dużą potką na Intę. Mm, no ale takie nie posiadamy, więc próbujemy, próbujemy jak jest. Mm, no niestety nie udało się, tam pod koniec zabrakło tych uników. Yy, ale teraz, teraz może będzie trochę lepiej. Yy, no dobra, myślę, że nie ma co oglądać tych walk, słuchajcie, będziemy sobie pomijać. Mm, spróbujemy, jeszcze mamy trzy grzybki. Nie udało się, nie udało się i ostatnia próba, dobra, ostatnią próbę może obejrzymy. Mm, może ostatnią próbę obejrzymy, jak tutaj ta, ta cała walka przebiega. No, ma bardzo dużo H P ten Górołaz, powiem wam szczerze, prawie sto, sto milionów. Yy, przy naszych trzydziestu sześciu to jest naprawdę ogrom. No, jak widzicie, na razie ciężko. Może jak miał dużą potkę, to by, to by jakieś szanse były większe. Yy, no ale tak, tak, jak widzicie, jest jednak dość, yy, dość ciężko. Dobra, ja słuchajcie, już tę jaweczkę zrobiłem sobie na dzisiaj. Mm, jeden udany atak na twierdzę sobie zrobimy jak najbardziej.
Yy, łoha, i takie tam surowce były. Yy, dobra, wiecie co? Przejdziemy sobie do kontr. Mm, bo tutaj nie ma co. Yy, za dwóch rycerzy. No i dobra, mamy jeden atak do twierdzy zrobiony. Tu jeszcze póki mamy dobrych przeciwników, to... Dobra, dobrzy przeciwnicy się skończyli. To już sobie nie poatakujemy. Yy, odbieramy misyjki, mys-, expa z misyjki. Yy, no i dobra. Nastawiamy wartę, dobra, powiedzmy tyle. Yy, I tutaj polecimy sobie jeszcze w kości. Yy, zagramy. Bierzemy klepsydry, bo trochę tych klepsydr mi idzie za dużo. Du-, więcej niż myślałem. A tak to oczywiście głównie pod surowce staram się grać, z racji na to, że tych surowców praktycznie w ogóle nie mam. <laughs> To jest, to jest ten problem. Mm, dobra, tutaj pod drewno spróbujemy. Znowu pod drewno. Ok, tu pod klepsydry, bo się dwie trafiły. E, no i okej, tak to właśnie wygląda tutaj. Mm, kamień, dobra. No i chyba, chyba lipa dzisiaj będzie trochę z tym, z tym hazardzistą. Może chociaż klepsydry nam się zwrócą, jak teraz się trafią. No niestety nie zwróciły się. No trochę unlucky, trochę drewna wpadło, chociaż, chociaż tyle. Mm, teraz do eventu będę prawdopodobnie Akademię na dwunastkę podnosił. A jak mi się skończy ta kopalnia klejnotów. E, dobra, walniemy sobie tutaj mroczkiem szybko, wygrana, super. Mm, karmimy tyrka, zakręcimy kołem. Nic ciekawego. No i co? To było chyba na tyle w dzisiejszym materiale. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. E, pamiętajcie o łapeczce w górę koniecznie i o subiku, jeżeli jesteście nowi e, i nie macie subskrypcji na tym kanale. No i też oczywiście zachęcam do kliknięcia tego dzwoneczka, to będziecie wiedzieli, kiedy pojawiają się nowe, nowe filmy. Mm, no i jeszcze z takich organizacyjnych rzeczy to przypominam, że zbieramy ekipę na czterdziesty serwer e, polski, także jeżeli chcesz z nami zagrać, to zachęcam do zapoznania się z poprzednim odcinkiem na kanale. E, tam wszystko mówię na temat rekrutacji i tak dalej. E, no i co? Trzymajcie się i do następnego. Siemaneczko!